Dzień dobry, cześć, tu Kasia. Dzisiaj opowiem Wam o moim kolejnym doświadczeniu emigracyjnym, o studiach we Francji. Zapraszam! Po roku spędzonym we Francji na wolontariacie europejskim postanowiłam zainwestować w siebie raz jeszcze i zaaplikować na studia we Francji. O tym wolontariacie opowiadałam w poprzednim odcinku, więc Was do niego odsyłam. Niczego w życiu nie żałuję, warto wszystkiego spróbować. Tak też było z tymi studiami. Studiów nie żałuję i o tym dzisiaj Wam opowiem. Zapraszam. Rekrutacja na studia różni się tylko troszeczkę od tej rekrutacji na studia w Polsce. Założyłam konto na takiej platformie e-kandydat, więc jak sama nazwa wskazuje, dla kandydatów na studia. Tam zaaplikowałam na kilka kierunków, które mnie interesowały. Przyznam szczerze, że najważniejsze dla mnie było to, żeby studiować w mieście, które sobie wybrałam, bo nie chciałam nigdzie indziej dojeżdżać. Znałam miasto bardzo dobrze, spędziłam tam poprzednie dziesięć miesięcy, więc to był mój cel. Co ciekawe, takie nastawienie jak moje jest dla Francuzów zupełnie nietypowe. Oni, młode osoby, w pogoni za wymarzonym kierunkiem studiów albo za wymarzoną pracą są w stanie przeprowadzić się po kilkaset kilometrów, żeby właśnie tam zrobić te studia czy tam pracować. Do kandydatury należało dołączyć list motywacyjny, bo Francuzi kochają papierologię. Należało w nim opisać, dlaczego to my powinniśmy studiować na tym kierunku i dlaczego ten kierunek nas interesuje, w jakich dziedzinach chcielibyśmy się rozwijać i tak dalej, i tak dalej. Takie typowe lanie wody. Co studiowałam? W moim przypadku były to studia dwuletnie magisterskie na wydziale, powiedzmy, europeistyki. Kierunek nazywał się Studia Międzynarodowe i Europejskie, ścieżka komunikacja. Drugi rok studiów nosił nazwę Międzynarodowy P R. I tutaj muszę wtrącić, że we Francji nie trzeba robić przez dwa lata jednego kierunku studiów magisterskich, żeby dostać taką pełną, taki pełny tytuł magistra. Wystarczy studiować na przykład tylko rok. I wtedy macie zaliczony tak zwany master jeden. Jak macie ochotę zrobić master dwa, to możecie. A jeżeli master jeden jest na przykład z zarządzania, a master dwa na przykład z dziennikarstwa, to możecie. O ile dostaniecie się na dane studia, no i o ile dobrze uargumentujecie, dlaczego tak chcecie zrobić, dlaczego taką ścieżkę kariery wybieracie w swoim słynnym liście motywacyjnym.
Na pierwszym roku studiów było nas bardzo wiele i w pierwszym semestrze mieliśmy zajęcia bez podziału na mniejsze grupy. Byliśmy chyba w pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt osób w jednej sali i uczyliśmy się takich ogólnych przedmiotów, wszyscy tych samych. Mieliśmy przedmioty związane głównie z funkcjonowaniem Unii Europejskiej oraz z zarządzaniem, z ekonomią. A od drugiego semestru zaczęliśmy takie już bardziej specjalistyczne zajęcia, bardziej nastawione na praktykę. Pamiętam mój pierwszy dzień zajęć. Wchodzę na salę, a tam wszyscy sześćdziesiąt osób z otwartymi laptopami na stole. I mówię sobie, Boże, co za świry, po co im te komputery? Wiecie, ja przyszłam po prostu z notesem, ze zwykłym zeszytem, takim dużym A cztery, jaki miałam na studiach w, w Polsce, z długopisem, no i miałam ochotę właśnie w ten sposób zapisywać notatki. A jak prowadzący rozpoczął zajęcia, to szybko zrozumiałam, po co im były te laptopy. Ten pan wyciągnął taki stos swoich notatek i po prostu je nam dyktował.
What the fuck is
Nie żartuję. On je dyktował, słowo w słowo. Ja byłam w szoku, byłam sfrustrowana, byłam zła i nie rozumiałam, dlaczego tracę tam czas, ponieważ zajęcia trwały od półtorej godziny do pięciu godzin i podczas tych kilku godzin po prostu pisaliśmy, klepaliśmy w klawiatury. W Polsce każdy nauczyciel jest raczej przygotowany do zajęć, prawda? Jeżeli nie jest, może powiedzieć o tym na głos, może wymyśleć zajęcia na poczekaniu, no ale nie tam. Rozumiecie, że ci prowadzący mieli od kilku lat te same notatki, które nam dyktowali? Dyktowali nam, innym studentom. No nic więc dziwnego, że dostaliśmy notatki od poprzednich roczników. Podczas tych dyktant, które były zwyczajnie głupie, nic nie zostawało w głowie. To byliśmy po prostu jak takie maszynki, które szybciutko musiały pisać na klawiaturze, więc jak informacja wpadała jednym uchem, musieliśmy ją szybko zapisać, więc nawet nie rozumieliśmy tego, co piszemy. Często przerywaliśmy temu, temu profesorowi czy innemu, pytaliśmy, przepraszam, może pan jeszcze raz, przepraszam, może pan jeszcze powtórzyć. I on słowo w słowo wolniej po prostu nam dyktował to, co przed chwilką powiedział. Zupełnie bez sensu. No i muszę przyznać, że byłam na tyle odważna albo bezczelna i po prostu na dniach otwartych zapytałam nauczycieli, dlaczego tak jest. Może to był jakiś ukryty sens w tym, nie wiem. I na moje pytanie odpowiedziano mi, że po pierwsze nikt tak przecież nie robi, a przy stole siedziały dwie osoby, które właśnie dyktowały, a po drugie, jeżeli mi się nie podoba, to mogę wrócić do kraju, z którego przyjechałam.
Kolejnym szokiem dla mnie było to, że nie czytaliśmy żadnej specjalistycznej literatury. W Polsce jest tak, że na każdym przedmiocie dostaje się listę lektur. Przecież często musimy być przygotowani do zajęć, wcześniej przeczytać jakiś specjalistyczny tekst. Tam bazowaliśmy tylko na notatkach prowadzących. Jakkolwiek absurdalnie to brzmi. A potem pracowaliśmy już projektowo, w grupach. Nie były to zbyt ambitne zadania jak na studia magisterskie, jak na ten poziom, ale okej. Zamiast nauczycieli pojawiali się też profesjonaliści, którzy po prostu opowiadali nam o swoim doświadczeniu zawodowym. I oni wiedzieli, o czym rozmawiają, więc oni już z notatek swoich nie czytali. Pojawiły się nawet prezentacje w PowerPoincie. Hitem były zajęcia języka angielskiego. Jak wiadomo, Francuzi bardzo kiepsko mówią po angielsku, nie potrafią tego języka też nauczyć innych. I mimo naprawdę szczerych chęci natywnych użytkowników tego języka, nie mieli dużego pola do popisu, bo w grupie mieliśmy około czterdziestu osób, z czego pięć mówiło doskonale po angielsku, dwadzieścioro średnio, a cała reszta wcale. Mieliśmy do napisania kilka prac zaliczeniowych, a co ciekawe, muszę powiedzieć, że we Francji nie ma czegoś takiego jak konsultacje. Czyli jeżeli dostałam ocenę, to musiałam się po prostu z nią pogodzić. Nie było czegoś takiego, żeby omawiać dane punkty mojej pracy czy egzaminu. We Francji te relacje między studentem a wykładowcą, czy uczniem a nauczycielem są bardzo oficjalne i bardzo zdystansowane. To nie jest tak jak w Polsce, że wiemy, jak ma na imię córka naszego nauczyciela. Mm, nauczyciele w Polsce są dla nas takim psychologicznym wsparciem bardzo często, ale nie we Francji. We Francji nauczyciel to Bóg, a studenci czy uczniowie to mniej znaczące jednostki. I pamiętam taką sytuację, że podczas jednych zajęć nauczyciel się pomylił. My zaczęliśmy patrzeć po sobie i mówimy, coś tutaj nie gra, nie? No i znaleźliśmy informację po kryjomu pod stołem w internecie i mówimy, mówimy temu nauczycielowi, proszę pana, to jednak nie tak, to jest tak, tak i tak. Ten nauczyciel odpowiedział, jeżeli chcecie dostać dyplom z Google'a, to sobie do niego napiszcie i sprawdzajcie informacje w Google'u. A jeżeli chcecie ukończyć te studia i dostać dyplom z tej uczelni, to słuchajcie mnie.
Egzaminy wyglądały tak, że na dany dzień musieliśmy wykuć materiał z czterech, pięciu przedmiotów, które składały się na jeden duży moduł. Czyli przychodziłam danego dnia na egzamin i losowałam przedmiot, z którego będę pisać egzamin. To było bardzo męczące, bo jednak nauczyć się tak olbrzymiego materiału z pięciu przedmiotów na jeden dzień, no, graniczyło z cudem. I egzamin wyglądał tak, że trzeba było napisać długie, dość długie wypracowanie z pięknym wstępem, rozwinięciem i zakończeniem, taką pracę pisemną na dany temat z danego przedmiotu. Na szczęście nie trzeba było zaliczyć każdego egzaminu, żeby zdać, żeby zaliczyć semestr. Ja na przykład pierwszego semestru nie zdałam, nie miałam wystarczającej ilości punktów, więc w następnym semestrze musiałam nadrobić te punkty, no i dzięki temu zakończyłam edukację, zakończyłam rok. Oczywiście we Francji system oceniania wygląda troszeczkę inaczej niż w Polsce. Zamiast ocen od dwa do pięciu mamy taką skalę od zera do dwudziestu. Przy czym dwadzieścia to naprawdę taka szóstka. Nie musieliśmy też pisać pracy magisterskiej, a przynajmniej nie, nie w takiej formie, w jakiej robiłam to w Polsce. Po pierwszym roku studiów musieliśmy napisać takie dłuższe wypracowanie, taką pracę z przypisami, z bibliografią i tak dalej. Natomiast na koniec drugiego roku musieliśmy po prostu odbyć staż lub już iść do pracy i wybrać sobie jakieś studium przypadku do analizy, studium przypadku, które widzieliśmy, z którym mieliśmy do czynienia w danej firmie, w której pracowaliśmy. I to opisać. Po pierwsze, podczas pierwszego roku studiów cały czas kończyłam studia magisterskie w Polsce, co wiązało się z pisaniem pracy magisterskiej i jeżdżeniem do Polski na zaliczania przedmiotów. Więc zajmowało to bardzo dużo czasu. To raz. Po drugie, potrzebowałam pieniędzy, bo nikt mnie wtedy nie sponsorował ani mojej edukacji. Potrzebowałam pieniędzy na utrzymanie, na opłacenie akademika i na jedzenie. Dlatego też bardzo szybko znalazłam pracę. Pracę związaną z moim poprzednim doświadczeniem, bowiem uczyłam angielskiego w klubie dla dzieci. Po kilku miesiącach zostałam tam metodykiem, więc tej pracy miałam jeszcze więcej i dzięki temu nie musiałam chodzić na wszystkie zajęcia. Żeby to tak legalnie połączyć, studia i pracę, to na podstawie umowy o pracę dostałam tak zwany status stud- studenta pracującego.
Oczywiście wiązało się to z większym wysiłkiem, bo studiowałam na dwóch kierunkach, miałam pracę, no i kiedyś trzeba było napisać pracę magisterską i się pouczyć. I tutaj wtrącę, że nie słyszałam, żeby ktokolwiek z mojego roku pracował. Popularne we Francji jest też robienie tak zwanego alternance, czyli kilka dni w tygodniu chodzimy do pracy, a kilka dni w tygodniu chodzimy do szkoły. Natomiast w tym wypadku podczas tych studiów również nie słyszałam, żeby ktokolwiek inny tak robił. No bo we Francji kariera zawodowa zaczyna się dopiero po ukończeniu studiów i po ukończeniu stażu. No a poza tym dostaje się też różne dofinansowania czy stypendia. Ja takie stypendium też dostawałam, ale to nie były wysokie sumy, to było około sto pięćdziesiąt euro na miesiąc, więc potrzebowałam pieniędzy na utrzymanie się. I takie właśnie jest moje doświadczenie i moja perspektywa studiowania we Francji. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!